Hej, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z Three Kingdoms Total War. No i cóż, ostatnio udało nam się rozbić siły Liu Bao. Dosyć mocno je rozbić, z jego wojsk w sumie nic nie zostało.
心如 利刃。
Tak więc teraz mogę spróbować przeprowadzić kontrofensywę i zająć jego terytoria. Jednocześnie tutaj teraz mam dodatkowo jeszcze wojnę z Yuan Shu niestety. A coraz więcej wojen, coraz więcej wojen. Będę potrzebowała drugiej armii, by ogarnąć wszystkie fronty. No ale to jeszcze nie teraz, bo chwilowo mi na to fundusze nie pozwalają, aczkolwiek powoli rozbudowuję swoje tutaj osady, by te dochody zwiększyć. No dobra, dodatkowo Dong Zhuo się zmarło, czyli tutaj największemu przeciwnikowi tej kampanii. W ogóle to jest śmieszne, bo to jest ten moment, kiedy opiera się całą kampanię marketingową na walce z Dong Zhuo, a potem to jest postać, która ginie od razu na samym początku kampanii, co zresztą jest historyczne, bo zginął chyba właśnie w 42 roku, z tego co pamiętam.
忠贞不移，刚毅 无铁。
Fu! 92, 192 roku. Tak więc no, wydaje mi się, że ta kampania <laughs> marketingowa powinna wyglądać trochę inaczej. Dobra, zakończmy póki co turę. Nic więcej do roboty na chwilę obecną nie mam. Niedługo zacznę przygotowywać drugą armię.
了，
Ty się dobrze czujesz?
你敢藐视我？
Strasznie roszczeniowi zauważyłam, są tutaj ci wszyscy inni generałowie, strasznie dużo ode mnie chcą, strasznie mało chcą dawać. Irytuje mnie ich postawa.
坚定不移，
Tak więc ja sobie pójdę i zajmę tę osadę.
天下！不，
Oho.
目标只有一个。
Widzę, że drugą armię już zdążył zebrać.
不行，前途暗淡，当以我之勇武，照而耀之。
Cudo. Moja jest poszarpana. Będę się pewnie musiała cofnąć. Frakcja zniszczona, bunt żółtych turbanów. No dobra, budynki, małe miasto. Tutaj zakończone, świetnie. W takim razie, no cóż, póki co nie będę tego dalej rozbudowała. Tutaj posterunek pocztowy mogę rozbudować do karczmy albo do salonu herbacianego. Tylko że nie mam herbaty. To jest ból teraz, że nie mam herbaty, bo bardziej chętnie bym zbudowała salon herbaciany, ponieważ jestem wielką fanką herbaty. Zresztą potem by mi to dało herbaciarnię i wielką herbaciarnię. Ojeju, dobra. Nie, koniecznie w mojej stolicy musi być herbaciarnia. To jest mus. Mogę za to tutaj zwiększyć sobie dochody z przemysłu. Czy... Moment. O.
Brak znaczników, nastawienie, własny status, bogactwo, populacja. Nie ma tutaj filtra, żeby... Chciałabym wiedzieć, co muszę podpić, żeby mieć tą herbatę. Bo chcę mieć herbatę. Naprawdę, potrzebujemy herbaty. O, kopalnia jadeitu. Miasteczko. Pytanie, czy to... Herbaciarnia! Dobra. Przygotowujemy armię, idziemy zająć herbaciarnię. Tak, potrzebujemy herbaty. Definitywnie. To w takim razie, by opłacić tą kampanię wojenną, póki co zbudujemy tutaj warsztat wspólnoty, co mi zwiększy trochę dochody. Mam nadzieję, że ta armia przeżyje.
稳 住 阵型，
I zakończmy turę. I tak, powołujemy armię i idziemy zdobyć herbatę. To jest cel, który sobie podejmuję teraz. Braterstwo kontra lojalność. Rozmawiasz z bliskim przyjacielem o naturze wierności. Należy być wiernym wobec władcy czy wobec braci. Czy braterstwo jest ważniejsze od hierarchii? A może liczy się tylko słowo lepszych ludzi? Luszu. W sumie wszystko mi jedno, bo obaj są tutaj. Szkoda, że nie mogłam wybrać tej drugiej opcji. Bardziej bym ją wolała. No ale cóż, dobra. Tutaj
保持镇定，
przeszedłbym w tryb obozowania.
巡查四周，保持原样，
Wiecie co? Cofnijcie się na nasze ziemię.
正在行进。
Nie będę atakował zimą. Tylko poczekam po prostu tą turę jedną.
不 可 能这样做。
O, tutaj na razie nic nie robimy. Ogólnie jaki tu ma w tej chwili garnizon? Dalej dosyć mały, ale przynajmniej mam mury, więc no zawsze to jakaś poprawa sytuacji naszej stolicy w wypadku ewentualnego ataku i chęci zajęcia jej przez kogoś innego.
心怀忠勇，
No dobrze, zdobądź władzę. Nadszedł czas, byś się wykazał. Zaczynałeś skromnie, ale urosłeś siłę, korzystając z każdej okazji do zdobycia chwały. Osiągnij poziom frakcji książę. Tak, tutaj ogólnie tutaj mamy takie pięcie się w górę hierarchii. I tutaj oczywiście teoretycznie celem jest zostanie cesarzem, aczkolwiek ogólnie rzecz biorąc można to olać i po prostu patrzeć, jak trzech innych cesarzy się będzie wyrzynać, bo ogólnie właśnie trzy frakcje mogą się jednocześnie ogłosić cesarzem tutaj i wtedy nawzajem sobie wypowiadają wojnę też. Rozbudowałabym sobie to. Dobrze.
为了荣耀，
I spróbujmy tu zaatakować.
奋勇出击，
O, macie naszą przewagę.
光复天下。
Zagłódź. Czekamy. Zdobyto ekwipunek. Zasłużeni ludzie, budynki, dobra. I technologia kolejna. I tutaj ostatnio wziąłem sobie do handlu, to teraz od razu wezmę do przemysłu, zwłaszcza że rozbudowuję teraz budynek, który zwiększy mi dochody z przemysłu. Dobrze. I cóż. Koniec tury. I mam nadzieję, że oni nie wyjdą.
W sumie 1000 wojska przewagi. Mam lepsze gwardie generalskie, to na pewno, bo oni mają strategów, którzy mają lekką jazdę jako gwardię, tak więc nie są zbyt wielkimi przeciwnikami. Ona tutaj stanowi zagrożenie, ponieważ tutaj będzie miała lepszą gwardię. Aczkolwiek tą dwójkę klonów raczej powinniśmy pokonać bez problemu. Jeszcze widzę, że ma jazdy sporo. Dobra, zobaczymy, jak to będzie. O. Pytanie, jak się rozmieścić.
停下命令。在。
Tak, tutaj wszyscy pod jego dowództwem teraz mają... Nie, strasznie podpieprzony ten system, za przeproszeniem, jest tych dowódców i grupowania ich w ten sposób. I jednostek grupowania w ten sposób. Naprawdę. Znaczy to trzeba by zrobić tak, żeby pod jednym dowódcą były w miarę jednostki tego samego typu, albo coś takiego, żeby to jakoś miało się sensownie wykorzystać, a to wiadomo, że nie bardzo się da, jak to trzeba tak na sztywno w sumie werbować ich. Ajejku, dobra. A coś, nie wiem, jakoś tak szczerze, że długo w Three Kingdoms nie zasiedzę się, aczkolwiek może jakbym zaczęła bitwy ignorować i robić je na automacie wszystkie, to jest myśl, bo na mapie kampanii gra mi się dobrze, aczkolwiek bitwy już niekoniecznie.
顽强不屈，
Postęp w stosunku do Warhammera, bo na Warhammerze w ogóle mi się nie grało <laughs> dobrze. Czy grało mi się nudno po prostu.
鼓起勇气，
No, tutaj w miarę lepiej jest to zrobione, dobra.
面试准备，挺住！
Weźmy was wszystkich.
步兵在此，
Was jako drugą linię.
时机已至。
Was stójcie tu.
鼓起勇气！
Wraz z jazdą, która w ogóle się nie uzupełniła. No dobra, zacznijmy to. Łucznicy oczywiście bardzo bym prosiła, żeby nie uciekali z pola bitwy.
当心，敌 人有 援兵相助。
Na widok wroga. Przyspieszmy to od razu. Dobra, ten oddział łuczników będzie ogólnie wabikiem. Od zastrania tej jazdy mają. A, aby znowu nie było tak, że... Znaczy nie, dobra, teraz raczej tak nie będzie. W sumie... I ona może zatrzymać.
Nasze wojska. Ogólnie podoba mi się ten patent, że w zależności od typu generała jest on inaczej przedstawiony w oddziale. Znaczy, pomijając to, że ma inną gwardię, to tutaj na przykład jak mamy strażnika, czy tam chyba wojownik się nazywa, ta inna klasa, podobna, to generał no, jest na przedzie oddziału, bezpośrednio tutaj dowodzi, znaczy bezpośrednio prowadzi swoich ludzi. Zaś jak mamy tutaj dowódców takich jak to jest strateg, czy dowódca po prostu, no to oni się trzymają bardziej z tyłu i wydają rozkazy. Taka miłe zróżnicowanie całkiem. Dobra. I niech oni sobie podchodzą. Ogólnie taka śmieszna rzecz.
敌军已发现我军，
Kusznicy mają większy zasięg tutaj niż łuki. To dla mnie dziwne. Zwłaszcza, że to nie są jakieś niesamowite ciężkie kusze, które rzeczywiście strzelały w chuj daleko, tylko oni mają dosyć proste konstrukcje. Dobra, bo już widzę, że ta jazda idzie mi dokopać.
敌人察觉到我军了。
Rozgrom się tą piechotę. Jazda zwątpiła, ostrzelać ją. Dalej to oddział do przodu. To oddziały tutaj. Zająć się tą jazdą. Ci się zajęliście już tą piechotą, czy ona zniknęła? Dobra, zajmijcie się strzelcami. W takim razie.
我军伏兵已暴露，
Łucznicy mogą się trochę cofnąć.
加快速度！
Topornicy niech tu atakują, wy tutaj. O, cześć. O, zaatakujcie ich w sumie. No, ten oddział poszedł papa. W sumie uderz się tutaj po prostu. Powinniście ich wszystkich rozbić.
我军士兵丢盔弃甲，真 懦夫也！
Wy zaczniecie strzelać po tych. Łucznikom tryb gwardii. Od razu, bo zauważyłem, że mają tendencję wchodzenia w przeciwnika. Więc może to ich powstrzyma od tego. Może. A, cofnąć się.
Wyciąć strzelców. Istotne to w tym momencie. To jest burdel. Strzelć do tej kawalerii, do tej jazdy.
我军士兵丢盔弃甲，真懦夫也！
尽情厮杀！注意！
A, cofnijcie się. Mieliście strzelać, a nie wjeżdżać w nich. O, i więcej wsparcia mają. Dobra, nie do końca idzie mi to dobrze. Przynajmniej trochę tych strzelców wybiłam im.
哈！
I przynajmniej padli im dowódcy.
敌军士兵正在 溃逃。
Dobra, tu uderzyć, tu. Trzeba tą grupę dużą zmieść i pomóc na tej flance. Dobra. Powinni od tego paść. Powinni. Dobra, już widzę, że moi generałowie koszą wszystko, co popadnie. Tak z niesamowicie dużą rolą odgrywa to kawaleria i strzelcy. Strzelcy wręcz za dużą według mnie. Myślę sobie, zgrupujmy ich. Dobra. Będzie wygodniej.
此部队矢石已悉数用尽。
Strzelać po tych. Zająć się tam piechotą. O! Już sobie po nich. O, ci sobie odpuścili, dobra. Tutaj pomóżcie. Wy się tym zajmujcie dalej.
此部队矢石已悉数用尽。
O, a wy tutaj walczycie, dobra. Weźcie, pomóżcie im. Skoro nie macie amunicji, wy też im pomóżcie, najlepiej. Dobrze. Kolejna grupa padła w rozsypkę, świetnie. No, idzie to na naszą stronę już. Głównie tutaj dzięki generałom, którzy robią rzeź. Mówiąc krótko. A, to milicję trzeba jeszcze zmusić do ucieczki.
敌军四散 而逃，到底是无胆鼠辈。
Dobra. I jedźcie tutaj. Strzelców wbijemy do końca. Wy tu. Wy oprócz tej grupy atakujcie tutaj. Natomiast najlepiej.
O... Ogólnie przeszkadza mi rzecz taka, że dwie rzeczy mi przeszkadzają, aż zapauzuję. Po pierwsze, na kartach jednostek nie ma ikonki z typem jednostki. Po drugie, nie ma też podanego liczby amunicji. Jedynie mamy tutaj informację o liczbie oddziału. Nie mamy paska amunicji. Pasek amunicji jest przy tutaj nad jednostką i to mi strasznie nie pasuje.
挺住！
Mam nadzieję, że potem zmienią to, ten element interfejsu. Tutaj twórcy.
尽情厮杀！
Może. Choć wątpię, ale zawsze mogę liczyć na coś takiego.
准备就绪，
剑出鞘，尽情厮杀！
做好准备，冲啊！杀呀！
O.
时机已至，片甲不留。
Dobra, ci zdjęci?
跑起来，进攻！
Zmierzyć ich?
步兵听命，尽情厮杀！杀！杀！鼓起勇气，
Złamiecie się?
哈！敌军士兵正在溃逃。
顽强不屈！
Świetnie. Ten strasznie naciął. Huang Gai. Dobra.
杀呀！不要留情！
Przyspieszmy to. Dobra, ogólnie bitwy nie są aż takie krótkie, jak się obawiałam, że będą początkowo. Znaczy przynajmniej na tym trybie tutaj archiw. Aczkolwiek i tak według mnie powinny być one jednak mniejsze. Bo to dalej jest no, coś mniej więcej takiego jak w Warhammerze 2 i to tak mech. Dobra, zobaczymy, co tam moderzy porobią z tą grą. To jest smutne, że się w tym przypadku Total War'ów czeka na moderów. Nawet w kwestii tak głupich spraw jak tutaj tempo bitew.
啊！上天眷顾着我们。
Dobra, ty nie chcesz z nami gadać.
走吧，回去报信去吧。准备作战。
Może się lepiej wykazał na następnej bitwie i... Choć w sumie z tego powodu nie powinienem ich puszczać, ale mniejsza. Mam dzień dobroci. Spotkanie przyjaciół. W wieczornej ciszy słychać tylko trzaskający ogień i szepty żołnierzy, kiedy przechadzasz się po obozie, grupka towarzyszy zaprasza cię na trunek i pogawędkę w ostatnich promieniach zachodzącego słońca. A, pani Wu. Przyjmij zaproszenie.
怒吼吧！
Dobra. I tak. Tego działu chwilowo nie mam. I co tutaj dla ciebie mogę wykupić? Godność. Blokuje dyscyplina własna święta, plus 5 poparcia frakcji. Jakie relacje mamy? 71. Weźmy to na razie. Dobra. I ogólnie dwór. Drzewko genealogiczne. No dobra. Sporo tych dzieci jest. Dobra. W każdym razie weźmy ciebie na tą pozycję. Moment.
奋勇出击！
Jak to dokładnie było? Premierem, dziedzicem, przywódcą frakcji. Tutaj premiera jeszcze nie mam, ponieważ muszę mieć rangę króla, aczkolwiek potem myślę, że ją mogę zrobić na tą pozycję. Chodź na kanclerza.
A ty chodź tutaj. A. Dobra, to niekoniecznie, bo jak rozumiem, ty teraz moją armię puścisz. To tego nie chcę w tym momencie, bo się przydajesz bardzo.
为了荣耀，
Tutaj zażądaj kapitulacji. Nie oddadzą tej osady. To automatyczne rozstrzygnięcie.
今日我等轻松破敌。
No i okupujmy.
我必将秉公执法，严明真正，心怀忠勇，
Dobra. Naprawmy od razu.
必须共商大计才行。
Oddziały moje muszą się pozbierać. No dobra. W ogóle to śmieszne, że ta osada ma tak wielki garnizon. A ta ma mniejszy od niej, dobra. Ja tutaj nie mogę nic budować, bo może w osadach się budować tylko jeden budynek na raz. No dobrze. Zakończmy turę. I cóż.
又见诸位父老，无心甚慰。召 集众将，共议军政。
Mogłabym w sumie dalej uderzać. Od razu. Tak myślę. O. Postacie, zaszydzeni ludzie. Pal licho chwilowo to. Zupełnienia potrwają długo.
平乱贼，向前进军，拿起武器，
Zacznijcie to oblegać. I zbudujemy sobie taran, zaczniemy robić podkop. Dobra, kontynuujmy oblężenie.
为了大义，
Tak się dzień kończy, więc prawdopodobnie wyjdą do nas od razu.
一统天下。
Dalej. Nic ciekawego nie mogę zrobić w moich osadach. Tutaj mogę rozbudować wytwórcę narzędzi na kolejny poziom. Co da strasznie wielki garnizon. Już w tej chwili jest w sumie duży. Tak, co ja osobiście bym zmieniła na początku w modach, to to, że miasta mają za małe garnizony w stosunku do wiosek. Bo wioski stanowią tutaj większe zagrożenie od miast i to dla mnie dziwne. A, dobra. Koniec tury.
再打下去，只能两败俱伤。
No nie mogę się na to zgodzić.
真是遗憾。那
Prawda, wojna z wami jest... Nie, wojna z wami jest potrzebna, ponieważ chcę zajmować terytoria tego Cesarstwa Han, które jest waszym wasalem, tak więc muszę mieć z wami wojnę tak czy siak. Dobrze, idziecie znowu przewagą liczebną, znowu około tysięczną. No dobra. Rozegramy to sobie, aczkolwiek to już koniec odcinku. Tutaj podziękuję wam za uwagę i zapraszam do kolejnych filmów. Papatki!